Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Otra Vlogu. Dzisiaj mamy Wielką Sobotę. Ja wstałam o godzinie dziewiątej, więc czuję się wyspana i wypoczęta. Dodatkowo od razu się wykąpałam, umyłam głowę, wysuszyłam włosy i jak widzicie, naprawdę dzisiaj fryzura ładnie mi się ułożyła. Jestem zadowolona, bo chciałam wieczorem wyglądać naprawdę ładnie i cieszę się, że chociaż włosy dzisiaj są posłuszne. Dodatkowo mam na sobie już sukienkę, którą założę na wieczór. Oczywiście będę miała jeszcze na sobie sweter, ale na razie nie czuję potrzeby, po domu <laughs> zakładaję swetra. I to jest moja ukochana sukienka, najprawdopodobniej z Kapala, o ile dobrze pamiętam, ale jeszcze jak będę Wam pokazać wieczorem screena, to poproszę, żeby ktoś mi sprawdził metkę. To jest sukienka, którą kupiłam naprawdę chyba pięć lat temu, albo jeszcze dawniej, ale mam do niej ogromny sentyment, mam z nią naprawdę fantastyczne wspomnienia. Jest to sukienka, w której czuję się pewna siebie, czuję się piękna i którą zawsze zakładam, kiedy chcę wyglądać dobrze, na jakieś fajne spotkania, na jakieś ważne uroczystości, czy to rodzinne, osobiste, czy kościelne. Dodatkowo też, jeżeli chcę poprawić sobie humor, to też lubię założyć tą sukienkę. I byłam w niej nawet na pierwszym koncercie Liwo, na którym byłam. Byłam w niej na jednej mojej imprezie urodzinowej, na konsekracji kościoła. To jest taka właśnie sukienka na fajne okazje. I muszę się przyznać, że bardzo zastanawiałam się, czy nie założyć jej również na koncert Ich Troje, ale potem jednak postawiłam na tą złotą tunikę i nie żałowałam. Ale się rozgadałam na temat sukienki. Zaraz idę szykować koszyczek ze święconką, bo teraz jest koło dziesiątej dwadzieścia, jeżeli dobrze spojrzałam na zegarek, a o jedenastej idę na święcenie, bo u nas są właśnie o pełnych godzinach święcenia i trzeba jeszcze właśnie przygotować koszyczek, wszystkie rzeczy zebrać. Muszę Wam się przyznać, że święcenie pokarmów to jest chyba najmniej moja ulubiona część Triduum Paschalnego, a to ze względu na to, że przychodzą do kościoła osoby, które nie przychodzą cały rok i po prostu jest głośno zamieszanie i zaraz mi się przypomina ta scena ewangeliczna, kiedy Pan Jezus wyrzucał kupców ze świątyni. I wiem, może jest to absurdalne, ale właśnie tak mi się kojarzy Wielka Sobota. I po prostu to jest dla mnie naprawdę wielki wyczyn, kiedy zbiorę się sobie, po prostu pójdę z, z koszykiem, bo najchętniej bym powiedziała komukolwiek, idź poświeć mi to, bylebym nie musiała iść rano do kościoła. Wieczorem to bym mogła siedzieć, wiecie, od tej piętnastej już na adoracji cały dzień, ale nie rano, po prostu to jest masakra. Ale myślę, że więcej o tym opowiem Wam później, bo teraz muszę szybko spakować ten koszyczek i będę szła do kościoła. Myślę, że odezwę się do Was już po święceniach. A, i na pewno Wam pokażę mój koszyczek. Koszyczek na święconkę jest gotowy.
Dzisiaj jakoś szybko nam się udało go przygotować. Zaraz wychodzę poświęcić pokarmy i idę na godzinę jedenastą. I możecie zobaczyć, co znajduje się w naszym koszyczku. Oczywiście w tych tutaj podstawkach na jajka jest sól i chrzan. Tutaj jest babeczka, jajka. Oczywiście jest też chleb, jest również baranek, czyli znak Chrystusa Zmartwychwstałego. Jest również króliczek, czy tam zajączek, zależy jak to mówi. Do tego również jest prześliczny baranek z masła, nie wiem, czy dojrzycie, na samym środku. Tam jeszcze jest mały ciplaczek. No i oczywiście barwinek do udekorowania koszyczka. Wróciłam właśnie z kościoła, jest około wpół do dwunastej i zaraz będę zabierać się za ostatnie porządki, bo niestety u siebie w pokoju nie miałam czasu sprzątać przez cały tydzień, dlatego teraz na szybko po prostu ogarnę, co tylko będę w stanie. Dodatkowo mam do zmontowania wiele materiałów. Wczoraj jeszcze zrobiła się wpadka z vlogiem i musiałam go w nocy jeszcze montować, dlatego też się tak w miarę późno położyłam. I wrzuciłam vloga jeszcze raz z tablicą wyjaśniającą. Przepraszam Was za tą wpadkę, ale jakoś po prostu nie mogłam wczoraj, nie mogłam, to było w środę, tak, w środę vlog. Nie mogłam w środę zacząć jakoś tego vloga i miałam kilka dubli i wydawało mi się, że to wycięłam, ale jakoś w programie, nie wiem, czy po prostu wydawało mi się, że to wycięłam, a tego nie wycięłam, czy ten program to jakoś automagicznie wrzucił, nie wiem, nieistotne, ale dziękuję, że zwróciliście mi uwagę. Ale pamiętajcie też, że każdy człowiek jest omylny i, i każdemu mogą <laughs> zdarzyć się wpadki, w szczególności kiedy nie ma naprawdę w Wielkim Tygodniu, na przykład u mnie zbyt wiele czasu na montaż i to po prostu leci szybciutko, żeby po prostu zmontować film i wrzucić i żebyście wy mieli co oglądać, a żebym ja miała jak najmniej pracy w tym momencie, bo, bo po prostu mam brak czasu na wszystko dosłownie i tego są czasami właśnie takie efekty. Dzisiaj na święceniu pokarmów na szczęście nie było tak tragicznie, jak potrafi bywać. A co mam na myśli przez to, że potrafi być tragicznie? Mianowicie to, że przychodzą osoby, które przychodzą do kościoła raz na rok i nie potrafią się w tym kościele nawet zachować. I chodzi mi czasami nawet o to, że dziwi mnie to, bo przecież dużo osób chodzi do teatru, w miejsca publiczne, a mimo to przychodzą do kościoła i zachowują się skandalicznie. Rozmawiają, grzebią w telefonach, krzyczą na dzieci, nie wiem, przepychają się, w tym kościele jest głośno, w dodatku traktują cały obrzęd poświęcenia jako dobre przedstawienie, które potrafią nawet komentować, żeby było śmieszniej. Nie tłumaczą dzieciom, co tak naprawdę się dzieje, tylko właśnie uczą oni tego, że a, pójdziemy tylko poświęcić jajka i do kościoła pójdziesz za rok. I ja rozumiem, że nie wszyscy muszą być wierzący, ja rozumiem, że każdy ma do tego swoje podejście i ja szanuję to, tylko jeżeli nawet jesteśmy osobami niewierzącymi, niepraktykującymi, to jest akurat stwierdzenie, że jestem wierząca, niepraktykujący, to mi troszeczkę absurdalne, ale dobra, nie czepiam się w tym momencie. I przychodzę do kościoła raz na rok poświęcić święconkę, bo to jest tradycja, bo robię to dla, na przykład dla rodziny, to chociaż uszanujmy to, że inni w tym kościele chcą się naprawdę skupić, chcą przeżyć to święcenie pokarmów, a tym bardziej, że przecież jest cały czas wystawienie Świętego Sakramentu w grobie pańskim i chociażby uszanujmy to, że inni po prostu wierzą w realną obecność Jezusa w, tutaj na ołtarzu, na przykład jak u nas w kaplicy, gdzie jest grób pański i chociaż po prostu z szacunku do innych postarajmy się przez te dziesięć minut zachować w tym kościele. Dodatkowo bardzo mnie rozbawia to, że ludzie po prostu nie słuchają tego, co mówi ksiądz, czy tak jak tutaj akurat w tym wypadku, kiedy ja byłam, był to diakon, ponieważ na przykład jest formuła święcenia i wyraźnie jest: Panie Boże, pobłogosław ten chleb, pobłogosław te jajka, pobłogosław te wędliny, te kiełbasy i ludzie się w tym momencie żegnają, kiedy diakon robi znak krzyża, a tak naprawdę święci tylko i wyłącznie ten chleb, czy tą kiełbasę i zawsze jestem rozwalona stwierdzeniem, że kurczę, ile jajek i kiełbas przyszło do kościoła i to jeszcze na własnych nogach, ale dobra. Wiem, że możecie to odebrać jako czepianie się i bycie wrednym, ale uwierzcie mi, jeżeli ktoś chodzi do kościoła, jest wierzący i, i widzi takie zachowanie, to po prostu jest dla niego śmieszne, a wręcz skandaliczne czasami. W szczególności, że to właśnie dorośli najczęściej nie potrafią się zachować. To tak samo, jeżeli ktoś byłby wielkim fanem teatru czy opery i chodził na przedstawienia co tydzień czy co dwa i znał etykietę, która tam obowiązuje i nagle zobaczył osoby, które po prostu przychodzą raz na sto lat i przyjdą na przykład do teatru w dżinsach, no to tak samo może się zirytować. I to jest właśnie, kurczę, coś w tym stylu, że miejmy szacunek do miejsca, miejmy szacunek do etykiety, która obowiązuje, do sposobu zachowania się w danym miejscu. Nie musisz wierzyć w to, co się dzieje, ale chociaż nie przeszkadzaj innym. Takie jest moje przesłanie na dzisiaj. Ja teraz myślę, że wypiję kawę i zjem pączka, bo ja co prawda dzisiaj poszczę. Nie ma obowiązku poszczenia w Wielką Sobotę, ale jest to piękna polska tradycja i ja akurat lubię ją dotrzymać. Jednak w Wielki Piątek nie jem słodyczy, bo skoro jest to post ścisły, to sobie właśnie dałam takie ograniczenia, że nie jem nic słodkiego, żadnych pączków, żadnych czekolad, batonów i tak dalej. Ale właśnie już zwykłą sobotę odpuszczam i mogę sobie zjeść czy to pączka, czy jakiegoś batona. Tego pewnie wypiję kawę, zjem pączka i wtedy pójdę do sprzątania, tak jak Wam wcześniej mówiłam. I potem już będę się zbierać. Dzisiaj ten dzień będzie zarazem długi, bo wstałam dość wcześnie, jak na dzień wolny, ale zarazem krótki, bo jest tyle do zrobienia, że nie wiem, czy ze wszystkim się wyrobię. Zawsze ta Wielka Sobota jest taka dziwna, inna i po prostu czuję się, że to jest jedyny taki dzień w roku. Obecnie jest około czternasta piętnaście. Ja zrobiłam sobie chwilową przerwę w sprzątaniu, ponieważ zmontowałam vloga z Wielkiego Czwartku i zaraz jak skończy się renderować, bo jest już dosłownie na osiemdziesięciu pięciu procentach, To zacznę go wrzucać i powrócę dalej do sprzątania. Później zacznę się już malować i zbierać do kościoła. Wolę być gotowa szybciej, bo może uda mi się nagrać film, ale też wam tego nie obiecuję, bo mam dużo do zrobienia. Oprócz porządków muszę jeszcze wypełnić pity, bo dzisiaj dostałam przypomnienie, że przecież pitę trzeba złożyć do trzydziestego kwietnia i zrobiło się takie ojć. Tym bardziej, że u mnie zawsze są problemy z tym pitem, ale to już są po prostu inne historie. Trzeba dużo, dużo tam się namyśleć, żeby dobrze ten pit wypisać. Sami pewnie wiecie jak. Z jednej strony jest to proste, bo są programy, które same pomagają nam wypełniać, ale z drugiej strony często rodzi się dziwny problem. Dlatego muszę nad poszytem przysiąść. Dodatkowo też chciałam już zrobić przegląd moich torebek przed remontem, ale nie wiem, czy mi się uda, bo też mam taki plan, że po prostu torebki, których nie używam, które mi się nie sprawdziły albo które już nie noszę, chcę też sprzedać, czy też poddawać, żeby po prostu mieć mniej i żeby mieć tylko te, które naprawdę mi się sprawdzają, które mi się podobają i które lubię nosić i które są też dla mnie użyteczne, bo wiecie, czasami jest tak, że to podoba mi się jakaś torebka, ale na przykład mi się nie sprawdza, bo jest za miękka, albo zbyt głęboka, albo po prostu jakiś inny problem się z nią pojawia. Myślę, że się do Was odezwę dzisiaj jeszcze przed wyjściem, ale czy przy makijażu to nie jestem w stanie Wam obiecać, bo chcę się po prostu zająć wszystkim, żeby zdążyć, ale na pewno jeszcze nie raz włączę dzisiaj aparat i do Was coś ciekawego powiem. Za chwilę wychodzę do kościoła i chciałam się Wam pokazać, jak wyglądam. Co prawda muszę pójść na tamtym wózku ręcznym, ponieważ leje deszcz i po prostu zamógłby mi akumulator, mogłoby dojść do jakiegoś przepięcia, bo jest to wózek domowy, raczej nieprzystosowany do takich ulew, dlatego też będę się przesiadać, ale chciałam Wam pokazać po prostu, jak dzisiaj wyglądam. Buty są z Deichmanna, sukienka jest z Kapala, sweterek jest z Lidla. I jak możecie zobaczyć, mam wisiorek z Yes, który dostałam od siostry, kolczyki również mam z Yes do kompletu i pierścionek, który dostałam rok wcześniej od mojej siostry. Nie wiem skąd, bo był to prezent. Tutaj wiem, że jest to firma Yes, ponieważ dostałam w ładnym opakowaniu z firmy, a pierścionek po prostu był w opakowaniu no name. Tak się prezentuje i na oczach mam paletkę Nude Cute. Myślę, że wygląda to naprawdę dobrze i bardzo mi się podoba ten sweterek z Lidla. Uważam, że fajnie pasuje do tej sukienki i bardzo podoba mi się ta stylizacja. Co prawda zamieniałabym tylko na jasne buty, ale niestety nie mam jasnych butów. Będę musiała sobie na jesień kupić jeszcze właśnie jasne, bo bardzo długo szukałam, jak wiecie, tych szarych do różnego rodzaju czarnych spodni, czarnych spódnic, sukienek, ale też będę musiała znaleźć wiosenno-jesienne buty jasne właśnie do jasnych sukienek, bo myślałam, że wystarczą mi baletki, które mam, ale nie zawsze jest pogoda na baletki. Na przykład dzisiaj w życiu bym nie założyła, bo leje jak z cebra. Dobra, mam nadzieję, że podoba Wam się moja stylizacja. Mogłabym założyć biały sweterek do właśnie tej sukienki, również z Lidla, Ale jednak stwierdziłam, że wolę tutaj podkreślić e, różowy akcent i czuję się bardzo dobrze. Uważam, że wyglądam też dobrze. Dlatego ja teraz uciekam i muszę wam powiedzieć, że Wigilia Paschalna to jest chyba moja ulubiona msza poza pasterką w całym roku, więc bardzo mnie to cieszy, że będę mogła wziąć w niej udział i że będzie tak fajnie jak zawsze, bo ja już teraz wiem, że będzie fajnie. Dobra, przesiadam się i idę, odezwę się do Was po powrocie. Jest godzina dwudziesta trzecia i niedawno wróciłam z kościoła i teraz będę się cały czas uśmiechać, ale mam tak genialny nastrój po Wigilii Paschalnej, że aż trudno to opisać. Będę jeść teraz kolację, bo oczywiście jak zawsze nie zdążyłam zjeść kolacji przed kościołem. To jest już taki u mnie trochę standard i to się chyba nigdy nie zmieni. Ale muszę wam opowiedzieć, jak cudownie dzisiaj było w kościele. I wiem, pewnie będziecie się ze mnie śmiać, będziecie to negować, ale naprawdę Wigilia Paschalna ma coś w sobie takiego, że nawet jak w pewnym momencie tam, no nie miałam zbyt dobrego humoru, ale już pomijmy dlaczego, to w pewnym momencie stwierdziłam, że tak naprawdę wszystko to, o co się wkurzamy, wszystko to, co zajmuje nasz umysł, nie jest ważne, bo Pan Jezus zmartwychwstał i trzeba się cieszyć. I dostałam takiej głupawki, że aż trudno to określić, wiecie, uśmiechałam się od ucha do ucha, potem po zakończonych uroczystościach, u nas w parafii jest taki zwyczaj, że częstujemy się jajkiem właśnie poświęconym i potem składamy sobie życzenie nawzajem. I to z księżmi, i z innymi znajomymi, w ogóle z parafianami. I muszę wam powiedzieć, że po prostu miałam tak genialny humor, żartowałam z moimi koleżankami, głównie z koleżankami, z kolegami, ściskałam się, życzyliśmy sobie wesołych świąt i w ogóle widziałam osoby, których już dawno nie widziałam, bo każdy gdzieś tam się rozjechał, każdy gdzieś pracuje i to jest tak pozytywne, tak fantastyczne przeżycie, że aż ciężko go opisać. Po prostu uśmiech nie schodzi z twarzy. Człowiek wie, że tak naprawdę wszystko to jest nieistotne, bo wszystko zostało i tak już pokonane, więc czym tu się przejmować? Do czym? Jest druga w nocy, a ja dopiero idę zmywać makijaż, dlatego też pomyślałam, że już się z wami pożegnam. Montowanie vloga trochę mi zajęło, dodatkowo też musiałam trochę chłonąć, też nadal mam banana na twarzy i rozpiera mnie energia, to już wiem, że powoli łapie mnie zmęczenie, już powoli zasnę. Mimo wszystko nadal jestem w tak fantastycznych emocjach, że mogłabym iść dosłownie teraz na jakąś wielką imprezę do rana i nie byłoby z tym żadnego problemu. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Pamiętajcie, że Chrystus zmartwychwstał i widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Trzymajcie się, cześć!